I kolejny punkt, informacja o działalności międzysesyjnej burmistrza miasta Koła. Sprawozdanie przedstawi pan Krzysztof Witkowski, burmistrz miasta Koła.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, sprawozdanie z działalności poszczególnych wydziałów otrzymaliście Państwo drogą elektroniczną. Ja tradycyjnie przedstawię to, co działo się w kwestii przetargów. We wszczętym postępowaniu w trybie podstawowym <clears throat> negocjacje fakultatywne na realizację zadania inwestycyjnego realizowanego w ramach Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych pod nazwą Budowa boisk sportowych wraz z niezbędną infrastrukturą przy Szkole Podstawowej numer pięć w Kole w dniu jedenastego kwietnia tego roku zawarta została umowa z wykonawcą Eversport Spółka z o o z, War- z Warszawy o wartości brutto trzy miliony czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset czterdzieści jeden złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. To jest to zadanie, na które Państwo radni na ostatniej sesji zwiększali środki, żebyśmy mogli przetarg rozstrzygnąć. We wszczętym postępowaniu w systemie <clears throat> Zaprojektuj, Wybuduj na budowę parkingu przy ulicy Opałki w Kole w dniu dwunastego kwietnia dokonano otwarcia ofert. W postępowaniu złożona została tylko jedna oferta firmy M. Castella Konrad Marek na kwotę <clears throat> brutto pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześć złotych i piętnaście groszy. Wysokość zabezpieczonych środków finansowych na to zadanie to kwota czterysta czterdzieści tysięcy złotych. Wartość złożonej oferty przekracza zabezpieczoną kwotę o sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześć złotych i piętnaście groszy. Zamawiający wszczął procedurę negocjacyjną w celu ulepszenia treści oferty w ramach kryterium przewidzianego w warunkach zamówienia. We wszczętym postępowaniu prowadzonym w trybie podstawowym na kompleksową dostawę gazu ziemnego wysokometanowego dla gminy miejsko, miejskiej Koło i jej jednostek organizacyjnych na okres od pierwszego czerwca tego roku do końca maja roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego we współpracy z firmą N-Media Aleksandra Adamska zostało to zadanie podzielone na dwie części. Część pierwsza dotyczy punktów poboru gazu, które będą rozliczane według ceny taryfowej zatwierdzonej przez prezesa U R E. Natomiast część druga dotyczy tych odbiorców, którzy rozliczani będą według cen rynku konkurencyjnego oraz w części rozliczanych według ceny taryfowej zatwierdzonej przez prezesa U R E. W dniu dwudziestego drugiego kwietnia dokonano unieważnienia postępowania dla pierwszej części postępowania. To są szkoły, to są placówki oświatowe, które podpiszą umowę na innych zasadach korzystniejszych. I tutaj nie została złożona żadna oferta. <clears throat> Natomiast Dokonano wyboru najkorzystniejszej oferty dla drugiej części postępowania. Jako ofertę najkorzystniejszą i jedyną dla części drugiej postępowania uznano ofertę firmy P G N I G na kwotę ponad siedemset tysięcy złotych. Jeszcze pragnę Państwa poinformować, że trwają czynności przygotowawcze w celu ogłoszenia przetargu na prace budowlane przy ruinach zamku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego.